Hej, hej, hej! Dzisiaj mam dla Was recenzję niezwykłej książki Fatum pana Maxa Czornyja. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Filia i premierę miała siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słuchajcie, mam tu dla Was najpierw cytat. Prawda objawia się pod warstwą czystości, a nie brudu. Słuchajcie, to była dla mnie bardzo zagadkowa pozycja. Ja z początku brałam ją za thriller, ale później zobaczyłam, że to prawdziwy kryminał. Słuchajcie, są tu elementy grozy, mamy dreszczyk strachu, ale po nich autor pozostawiał takie małe luki, żebyśmy tak naprawdę sami się zastanowili, czy to w ten sposób może się coś zakończyć, czy może było coś dalej. Tylko o tym wszystkim dowiemy się dopiero później. Wszystkie informacje zbieramy wraz z komisarzem Deryłą i cokolwiek on się dowie, to nam o tym opowiada. Taka mała popuszka. Przerażający był dla mnie moment, kiedy bezdomny odnalazł jeszcze żyjące zwłoki. Kiedy komisarz wypytuje o nie bezdomnego, dowiadujemy się naprawdę wielu drastycznych szczegółów. No ale jak wiecie, pan Max Czornyj właśnie słynie z takich względów, że potrafi naprawdę podkręcić książkę, żeby była bardziej straszna i bardziej emocjonalna. Ja zauważyłam też, że motyw mm, zamknięcia ofiary w klatce stał się ostatnio nieco popularny wśród pisarzy, jednak tylko postacie z tej książki mm, no, giną paląc się żywcem. Wiecie, wiele wskazuje tutaj na dziwne rozumowanie mordercy, gdyż on to, co po sobie zostawia, jest mądre, tylko on jakby opacznie to rozumował i no nie wychodzi z tego tak naprawdę w ogóle nic dobrego. Słuchajcie, następnie mamy wcześniej taką scenę, gdzie możliwe, iż obecny jest tutaj demon, który przygląda się swojej ofierze. To są chwile, kiedy wkrada się tu fantastyka, choć staramy się ją tłumaczyć w sposób e, nawet całkiem logiczny. Wiecie, to są niby drobne sceny, ale biorąc pod uwagę wszystkie wcześniejsze, naprawdę od tej książki nie można się oderwać. Cała jest dla mnie jedną wielką zagadką, gdyż no, sporo niewiadomych najpierw nam się tutaj mnoży, no i namnoży, i namnoży, zanim w końcu poznamy ich rozwiązanie. Zauważyłam też, że jest to jedenasty tom, w którym bierze udział właśnie komisarz Deryło, ale wiecie co, można je czytać osobno, gdyż nie widziałam tutaj jakby tak powiązania jakiejś sprawy, albo no nie było akurat tego w tym tomie. Autor skupił się też tu na treści, na przekazaniu istotnych informacji, a nie opisach, co gdzie było. Nie wiem czemu, ale czułam tu pewien pośpiech, jakby, nie wiem, może kolejny pomysł na książkę już się pojawił i trzeba było popchnąć kilka osób, żeby przyspieszyły tutaj akcję.
Wiecie, nie ukrywam, że bardzo, bardzo mnie ciekawią jego wcześniejsze wydania właśnie z tej serii, bo być może, że to tylko tutaj tak miało wyglądać. Nie wiem. <laughs> Między innymi podsumowując, chcę powiedzieć, że książka jest naprawdę świetna. Bardzo mi się podobała, świetnie mi się czytało. Jak widzieliście, ma duży druk, ma krótkie rozdziały i jest naprawdę u mnie w top dziesięć. Także polecam Wam autora, jeżeli lubicie takie dosyć mroczne książki, gdzie tak naprawdę nie wiecie, jak się skończy, jakie będzie rozwinięcie tej fabuły i tak brniecie pod tą górkę z tymi wszystkimi pytaniami, to ta książka będzie dla Was idealna. I naprawdę jestem mega ciekawa, czy reszta książek też tak się skończyła, czy, czy to jest tylko ta jedna, jedyna perełka wśród innych pereł. <laughs> Żegnam się z Wami, do usłyszenia. Pa, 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 pa.